To była kwestia godzin. Oświadczenie Smaszcz już w sieci. Tak dopiekła Cichopek i Kurzajewskiemu. Paulina Smaszcz wydała oświadczenie po wyjściu z sądu. Odniosła się do ostatnich publikacji i swojego zachowania podczas procesu. Kasi Cichopek i Maciejowi Kurzajewskiemu nie będzie do śmiechu. Paulina Smaszcz zabrała głos po głośnym procesie. W świecie mediów, gdzie każde słowo potrafi wywołać burzę, a każde publiczne wystąpienie może zostać rozłożone na czynniki pierwsze, głos Pauliny Smaszcz pozostaje niezmiennie wyrazisty i autentyczny. Znana z odwagi, bezkompromisowości i zaangażowania w sprawy kobiet, dziennikarka po raz kolejny przemówiła w mediach społecznościowych, tym razem w poruszającym, emocjonalnym wpisie, który opublikowała dzień po rozprawie sądowej z udziałem byłego męża, Macieja Kurzajewskiego, i jego obecnej partnerki, Katarzyny Cichopek. Od dawna z podniesioną głową, wyprostowana, samoświadoma, samodzielna i uśmiechnięta, tymi słowami Smaszcz otworzyła swój wpis na Instagramie, dając do zrozumienia, że niezależnie od trudnych momentów, wciąż stoi mocno na nogach. To nie tylko deklaracja siły, ale i zaproszenie do rozmowy, tej głębokiej, szczerej, między kobietami, które znają smak życiowych zakrętów. Mocne oświadczenie Pauliny Smaszcz. Choć szczegóły sprawy nie zostały oficjalnie ujawnione, wiadomo, że rozprawa dotyczyła wypowiedzi Pauliny Smaszcz, które miały rzekomo naruszać dobra osobiste jej byłego partnera i jego obecnej partnerki. Ten medialny trójkąt od miesięcy przyciągał uwagę portali plotkarskich, generując kolejne fale komentarzy, domysłów i ocen. Jednak tym razem, zamiast konfrontacji, Smaszcz postanowiła przemówić językiem bliskości i siostrzeństwa. W poście nie zabrakło słów wsparcia skierowanych do innych kobiet, tych, które również musiały mierzyć się z rozstaniami, sądowymi bataliami i próbą odnalezienia siebie na nowo. Dziękuję wszystkim za wsparcie, ogrom wiadomości, pięknych słów, zrozumienie. Hejterów pozdrawiam z szerokim uśmiechem. Kobiety po przejściach, które doświadczyły i doświadczają, przytulam mocno i z serca. Wy rozumiecie, z czym i z kim się zmagam. Każda z nas jest poraniona, tylko inaczej, napisała dziennikarka, przypominając, że nie jest sama i że za każdą kobietą kryje się niepowtarzalna historia.
Paulina Smaszcz z wyznaniem miłości. Paulina Smaszcz od lat angażuje się w działania na rzecz kobiet. Swoje życiowe doświadczenia, również te bolesne, przekuwa w narzędzie zmiany. To właśnie na szkoleniach, warsztatach i wykładach spotyka się z kobietami, które szukają siły, inspiracji i odpowiedzi. Tam dzieli się swoją wiedzą, mówi o drodze do niezależności, uczy, jak budować siebie od nowa. Kocham was. Do zobaczenia na szkoleniach, wykładach i warsztatach, zakończyła swój wpis. Paulina podkreśliła, że choć rozlicza się z przeszłością, jej wzrok wciąż jest utkwiony w przyszłości, tej pełnej sensu, solidarności i kobiecej mocy. W świecie, w którym łatwo oceniać, a trudniej zrozumieć, Smaszcz wybiera autentyczność. Nie idzie na skróty, mówi wprost, dzieli się sobą. I właśnie dlatego, niezależnie od kontrowersji, jej głos rozbrzmiewa tak donośnie.